Witam Was wszystkich, pisaliście do Nygusa, pokaż busa, pokaż busa. Więc dzisiaj sobie polecimy busiki. Dzięki, że się udzielacie w komentarzach, dzięki za łapeczki. Dzisiaj dwie godziny odpisywałem na komentarze. O dziwo w ogródku czysto, żadnych chwastów do wyrwania. Ale trzeba na to uważać, jak się tylko chwaścik pojawi, główkę wychyli, pyk go z korzeniami. Potem jest ciężko to ogarnąć. Jesteśmy w Norymberdze, tak się nazywa sprzedawca. Wszystkie oferty możecie sprawdzić na jego stronie. Znowu dzisiaj wściekle wieje, także lecimy z tymi sprzętami. czterdzieści tysięcy euro, rok piętnasty, diesel manual, siedemdziesiąt przejechane, sto dwa konie, kamper koncept, kuchnia, do tego łóżko. Taki bynajmniej ma opis, skrzynia manualna, dwukolorowy, auto zadbane, ładne oponki, są aluski, tarcze hamulcowe nie mają rantów, środek na półskórach czysty i zadbany. Z tyłu nic wam nie pokażę, ponieważ są przyciemnione szyby. Lecimy dalej. Zobaczcie, jak wieje, jak się tutaj plandeka rusza. Tutaj jest starszy kamperek, przeróbka chyba jakaś to jest. dziewięćdziesiąty siódmy rok za dziewiętnaście tysięcy euro, prawie dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy ma przejechane. Jak widzicie, szyby są sparowane, dlatego za wiele wam w środku nie pokażę. Lecimy kolejnego busika. Ten ma troszeczkę taką maskę wypłowiałą i tutaj zebrała się woda w lampach. Nie wiem, co się tutaj dzieje. Korozja też się delikatna już tutaj pojawia. Cena wywoławcza osiem tysięcy, dwa tysiące drugi diesel manual, dwa i pół litra, osiemdziesiąt osiem koni, trzysta czterdzieści przejechane. Taki bynajmniej ma opis, kierownica troszeczkę zużyta. Co tutaj mamy z tyłu? Jakieś łóżko, jakieś stare szafki. Cały czas mi tutaj ciężarówki za plecami jeżdżą. Mam nadzieję, że będzie coś słychać. Słuchajcie, mam autohandel z autami powypadkowymi. Zaraz obok mnie, koło mojego domu, jakieś trzysta metrów. Chciałem tam nagrać. Nie zgodził mi się na nagranie, ma tam fajne samochody. Na przykład miał Swifcika jeden cztery turbo, sto czterdzieści koni, młodego, żółtego, fajnego, za dwanaście tysięcy euro, leciutko dojechany z tyłu, zderzak, klapa, niewielka szkoda, ale kilka razy go pytałem, nie, nie potrzebuję, on ma sporo klientów i co poradzisz? Lecimy dalej. Ten kosztuje czternaście dziewięćset, Multivan, rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty, czterysta przejechane, sto dwa konie, dwa i pół litra diesel.
Ten wygląda nie najgorzej. Środek czysty i zadbany. Tutaj jakaś lekka obciereczka, nie widać na nim korozji. Co tutaj z tyłu jest? Żadnych urządzeń kuchennych tutaj nie widzę. Z tyłu całkiem, całkiem oponki jeszcze, jeszcze. Ranty tutaj nie korodują w nadkolach. Lecimy dalej. Znowu wściekle wieje, normalnie jak mówię pod wiatr, aż mnie przytyka. Nie wiem, co za paskudna pogoda. Mam nadzieję, że niedługo to minie. Tutaj jest troszeczkę taki już, jak widać, podmęczony busik. Maska wypłowiała. Kalifornia, Kalifornia, Ameryka, U S A, Trump. Tutaj też widać, korozja się pojawia. siedem tysięcy, dziewięćdziesiąty drugi rok, benzynka. Skrzynia manualna dwa cztery, siedemdziesiąt siedem koni, czterysta trzy przejechane. Też jakieś wyposażenie ma tutaj kuchenne. Zaraz rzucimy tutaj oko do środka, zapuścimy żurawia, za wiele nie widać. Tutaj widać jakieś łącze jest, elektryczne gniazdko. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj stoi? Nie wiem, co to stoi. Fiacior chyba jakiś stoi, ale to jest zwykły busik. Środek troszeczkę przybrudzony. Zobaczmy sobie, ile za niego woła. Mam tutaj troszeczkę, jak widzicie, ciasnawo, także próbuję zrobić wam jak najlepsze ujęcia. Żadnych reklamacji nie przyjmuję, chyba że w czekach przelewowe. Cena wywoławcza pięć tysięcy pięćset, rok jedenasty, diesel manual, dwa litry, sto dwadzieścia koni, trzysta czterdzieści pięć przejechane. Dziewięcioosobowy. Nygus, pokaż jakieś busy dziewięcioosobowe. Kierownica troszeczkę jest wytarta. Przebieg nie jest tutaj najmniejszy. I zauważyłem, tutaj na dachu dzieją się jakieś dziwne rzeczy, zobaczcie. Tak jakby się łuszczył lakier. Zobaczmy, co jeszcze tutaj ma. Tutaj widać, korozja już przyatakowała. Tutaj nie przejdę, zobaczcie, jak jest ciasno. Dobra, obejdźmy to w koło. Trzeba się jakoś tutaj odnaleźć, zorganizować. Środek czysty, zadbany. Skrzynia manualna, gałka troszeczkę zjechana. Cena wywoławcza czternaście, dwa tysiące siódmy diesel manual, dwa i pół litra, dwieście dziewięćdziesiąt przejechane, sto trzydzieści jeden koni. Atlantis, Multivan, nawigacja, grzane pośladki.
Także też niby wersja jakaś kamperowa, kamperowata, multivan. Znowu idę pod wiatr, także mnie troszeczkę zatyka. Tutaj mamy blaszaka busa. Cena wywoławcza piętnaście siedemset, dwa tysiące siedemnasty, diesel manual, dwa litry, sto dwa konie, sto dziewięćdziesiąt pięć przejechane. Z klimatyzacją i parktronikami. Tutaj zauważyłem, na szybie ma odprysk. Oponki jeszcze w ładnym stanie. Jak wygląda środek? Środek nie jest mocno zużyty. Obejdźmy go w koło, czy gdzieś nie jest strachnięty. Wygląda całkiem, całkiem. Mamy tutaj co? Sprinterka. Sprinterek, dieselek dziewięcioosobowy, ogrzewanie postojowe, rok piętnasty, diesel manual dwa dwa, sto trzydzieści koni, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy przejechane. Cenę tak wsunął, że nie wiem, czy zobaczę, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć czterysta pięćdziesiąt sobie za niego woła. Środek czysty i zadbany. Nie widać, żeby gdzieś był obity. Nie wygląda najgorzej, mechu. Mamy kolejnego busika. Zobaczmy sobie, w jakim jest stanie. Tutaj mam ulicę za płotem. Cały czas jakieś ciężarówki, wywrotki mi tutaj jeżdżą, bo tego wiatr mi prosto w paszczę dmucha. Dobrze, że nie jest lato, bo bym jakąś muchę normalnie połknął. Nieraz mi się zdarzyło w trakcie nagrywania troszeczkę mięska za free, a co? Chociaż wam powiem, tutaj te muchy w Niemczech jakieś takie cienkie są, chyba jakieś emigranty, bo w Polsce jak jechałem, jak się mucha o szybę obiła czy o lampę, to aż ciekło te soki, a tutaj te komarki to takie jakieś miniaturki. Nie mam pojęcia, niedożywione. Cena wywoławcza czternaście tysięcy, rok siedemnasty, dwa litry diesel, sto dwa konie, dwieście przejechane. Transporter pierwsza ręka zadbany. No i faktycznie wygląda na zadbany. Tutaj jest knajpa po drugiej stronie. Cały czas mi jakieś tutaj zapachy lecą, zaczyna mnie w brzuchu normalnie z głodu wiercić. Nygus, nie najadłeś się przed nagraniem. Trzeba dbać o linię, niedługo lato. Trzeba jechać oglądać lodołamacze. Tutaj korozja się pojawiła, tutaj widać ktoś go troszkę przytarł, gdzieś cofał albo coś nie zauważył. Zobaczmy sobie sto dwadzieścia Multijet, czyli podejrzewam sto dwadzieścia koni w dieselku. Cena wywoławcza trzynaście tysięcy euro, rok dwa tysiące siódmy, diesel manual dwa trzy, pojemność trzysta osiemdziesiąt przejechane. Ducato I dach jakiś solarny ma tutaj założony, czyli jakieś zasilanie słoneczne. Do góry nie sięgnę, musiałbym mieć drabinę. Nadkola tutaj lekko korodują, środek w miarę czysty i zadbany, chociaż fotele w różnym kolorze, tutaj jakieś widać zapraweczki ktoś porobił. No troszeczkę taki jakiś do odświeżenia jest ten busik. Idealny on nie jest. Nie wiem, nie znam cen w Polsce, piszcie, komentujcie. Pokazuję po prostu to, co tutaj jest na sprzedaż. Żadnego wpływu na ceny też nie mam. Także od Was zależy, czy coś Wam przypasuje. Zobaczmy sobie tutaj na transicie, coś jest zbudowane, jakaś zabudowa. Pytaliście mnie też o kamperki, więc lecimy. trzydzieści trzy tysiące euro za tego Fordzika. Rocznik dwa tysiące szósty, diesel manual, sto siedemdziesiąt przejechane, sto trzydzieści siedem koni. Pojemność tego sprzęta nic tutaj nie napisał. Jest kuchnia, jest kibelek, także wszystko jest na miejscu. A tutaj jest Fiacior za trzydzieści dwa osiemset. W jakimś stanie też taki troszeczkę już podmęczony. Rocznik dwa tysiące szósty. Diesel manual, sto czterdzieści pięć koni, sto dziesięć przejechane. Kuchnia, kibelek i do tego prysznic w tym samochodzie. Zobaczmy, w jakim jest stanie. Dwie osie z tyłu. Środek wygląda na czysty i zadbany. Nie wygląda najgorzej. Trzeba by go sobie troszeczkę odświeżyć, sprawdzić te urządzenia wszystkie, czy są sprawne. Wiadomo, jak to zacznie się sypać, to jest praktycznie dom na kołach. Tanio nie będzie. Trzeba dbać o to wszystko. Tutaj takiego Dodge'a ma. Nie widziałem go na jego stronie. Tutaj stoi Audi T T. Zobaczymy sobie jeszcze, co tutaj stało. Czy ja wszystkie te busy pokazałem? Chyba nie. Tutaj chyba będzie samochód przestawiał. Jest Volvo, jakby ktoś chciał przyczepkę pociągnąć. piętnaście tysięcy, rok jedenasty z gazem. trzy dwa benzyna, sto osiemnaście przejechane, dwieście czterdzieści trzy konie. Instalacja gazowa Prince. Akurat teraz mu się zachciało auta przestawiać. Nie wiem, czy robi to złośliwie. Chyba będę musiał go tutaj opierdzielić albo wyrwać chwasta jak hejterkom.
Lampy troszeczkę by się przydało tutaj przepolerować. Ładnie się prezentuje ta Wolwuszka. No i tutaj tego busika czy już mieliśmy? Nie wiem. Tak, mieliśmy te busy. Nygus, zakręciłeś się. Dobra, chcieliście busiki, kilka sztuk było. Zobaczymy za chwileczkę, co ma tutaj po drugiej stronie z osobowych. Spalę fajeczkę, zrobię sobie przerwę i lecimy. Łapeczka, komentarz. Pozdrawiam, do następnego.